Szanowni Państwo, w ostatni weekend odbyły się trzy mecze Polskiej Futbol Ligi, a także jeden mecz rozgrywek C E F L. Zapraszamy do obejrzenia kilku sytuacji z tych spotkań. Na początek dwa wolne kopnięcia z meczu w Tychach. W obu przypadkach zawodnik drużyny odbierającej dotknął piłkę w polu gry i piłka następnie wpadła do pola punktowego, gdzie została podniesiona przez zawodnika, który ją wcześniej dotknął. Kolejno zawodnik ten wybiegł z pola punktowego z piłką. Oczywiście takie zachowanie jest legalne, piłka była wciąż żywa po dotknięciu ziemi w polu punktowym i mogła być przenoszona przez drużynę odbierającą. Chcielibyśmy jednak zwrócić uwagę na to, że w obu tych przypadkach zawodnik odbierający kopnięcie nie musiał decydować się na akcję powrotną po dotknięciu piłki. Gdyby po prostu uklęknął z nią w polu punktowym, to rezultatem akcji byłby touchback i jego drużyna otrzymałaby piłkę na dwudziestym jardzie, co w obu przypadkach byłoby o wiele korzystniejsze. Pamiętajmy, że samo dotknięcie piłki nie zmienia jej statusu i nie nadaje nowego impetu. Oznacza to, że jeśli zawodnik drużyny odbierającej jedynie dotknie piłkę w polu gry, która następnie wpadnie do pola punktowego i tam zawodnik tej drużyny na przykład uklęknie, będąc w jej posiadaniu, lub piłka opuści boisko przez pole punktowe, to odpowiedzialność za to, że piłka znalazła się w polu punktowym, spoczywa na drużynie kopiącej i rezultatem akcji jest touchback. Często w takich sytuacjach zawodnicy sądzą, że jeśli nie wybiegną z pola punktowego, to będzie miało miejsce safety, a zgodnie z przepisami tak nie jest. Jeszcze raz podkreślę, że chodzi tylko o sytuację, gdy piłka jest jedynie dotknięta w polu gry. Gdy zawodnik drużyny odbierającej wejdzie w posiadanie piłki przed wbiegnięciem do pola punktowego, to impet pochodzący z kopnięcia wygasa i drużyna kopiąca nie jest odpowiedzialna za wprowadzenie piłki do endzone.
Akcja podaniowa z meczu w Krakowie. Na boisku została podjęta decyzja, że zawodnik złapał podanie i następnie wbiegł do pola punktowego, w związku z czym rezultatem akcji było przyłożenie. Jednakże, jak widać na jednej z powtórek, zawodnik łapiący podanie w żadnym momencie nie uzyskał pełnej kontroli nad piłką. Przez cały proces łapania piłka przemieszczała się w jego dłoniach, nie miał pewnego chwytu i tak naprawdę nie opanował piłki do momentu, kiedy została ona wybita z jego rąk. Jeśli zawodnik nie ma kontroli nad piłką, to pozostałe warunki złapania, na przykład dotknięcie ziemi w boisku co najmniej jedną stopą, oczywiście nie mają znaczenia. W tej sytuacji decyzją na boisku powinno być zatem niekompletne podanie. Sytuacja z meczu w Bielawie, w której została rzucona flaga za defensywne trzymanie. Popatrzymy na oznaczonego zawodnika obrony. Jak widzimy, tuż po snapie wchodzi on w kontakt z zawodnikiem ataku wybiegającym do podania, następnie przytrzymuje go i w wyraźny sposób spowalnia. Takie ograniczenie w akcji podaniowej ma bardzo duże znaczenie i flaga za trzymanie w obronie była całkowicie słuszna. Jednakże w tej sytuacji na boisku powinna pojawić się jeszcze jedna flaga, tym razem za ofensywne utrudnianie przy podaniu. Popatrzmy na dwóch innych zawodników. Jak widzimy, oznaczony zawodnik ataku w widoczny sposób odpychał obrońcę, uniemożliwiając mu dostanie się do piłki. Sam zawodnik ataku nie był zainteresowany walką o piłkę i był do niej ustawiony plecami. Popełnił zatem faul O P I. W tej sytuacji powinniśmy mieć zatem dwie flagi, po jednej na obronę i atak, i próba powinna zostać powtórzona. Ostatnia sytuacja w tym odcinku i ponownie mecz w Tychach. Popatrzymy na oznaczonych zawodników ataku. Jak widzimy, wchodzą oni jednocześnie w kontakt z jednym z obrońców. Pierwszy z tych zawodników zaczyna blokować wysoko i po chwili drugi z nich inicjuje niski blok. Taka kombinacja jednoczesnych bloków wysoki-niski lub niski-wysoki wykonana na jednym przeciwniku jest niedozwolona. Jest to przewinienie osobiste, chop block. Flaga, która pojawiła się na boisku, była słuszna.
W tym odcinku to już wszystko. Dziękujemy za uwagę i jak zwykle zapraszamy do kontaktu z nami w przypadku pytań. Zachęcamy także do śledzenia naszego profilu na Facebooku. Wszystkim drużynom życzymy powodzenia w nadchodzący weekend i do usłyszenia w kolejnym odcinku.